Coraz większa ilość wniosków o referenda w celu odsunięcia obecnych władz od władzy, na przykład w Warszawie, wybory w Elblągu, świadczą o tym, że nam się teraz rządzący politycy znudzili. Ludzie mają nadzieję, że ci, co przyjdą, będą lepsi od tych, którzy odejdą. To trochę tak jakby powiedzieć, eee, znudziła mi się dżuma, dawajcie tu cholerę. A może należy tak zrobić, jak obywatele meksykańskiego miasta Xalapa. Tamtejsi mieszkańcy, zmęczeni i rozczarowani politykami, którzy nie spełniają złożonych obietnic, wysunęli w wyborach na burmistrza miasta kota Morisa. Kot na burmistrza, burmistrz do kicia, zdaje się, zdaje się mówią. U nas w zasadzie jakby się tak zmurzyć, to też można dojść do wniosku, że w Polsce rządzi fauna. Teraz rządzi Donald, chce kaczor, kota też mamy, pali kota, prawda, kota z nałogami. I też jesteśmy nimi zmęczeni i rozczarowani. Czy kot jest lepszym kandydatem na stanowisko polityczne niż człowiek? Ja mam kota, on głównie śpi, a jak nie śpi, to je, a jak nie je i nie śpi, to się szykuje do jedzenia albo do spania. Czyli w sumie kot jest ani lepszym, ani gorszym od polityka kandydatem do władzy. Jeśli chcemy, żeby było lepiej, to może należy zastanowić się nad wysunięciem jako kandydatów w wyborach warzywa. Pomidora, kabaczka, ogórka, pawlaka. Prawda? Chociaż o warzywa w wyborach się nie martwmy, bo w najbliższych, jak uczy doświadczenie, no, wystartuje wystarczająca ilość buraków.